Tam jest siwinia jedna. Na niego!
Zaczekaj, chcę usłyszeć jego ostatnie słowa.
Ciebie to nie obchodzi.
Lee? Wiedziałem. Cobryn, zawołaj strażników i pobądźcie się tych zdrajców.
Nie tak szybko.
Ty też, Cobrynie. Lojalność to teraz tylko puste słowa rzucane na wiatr. Wyciągaj miecz, generale, osobiście się ciebie pobędę. Pożałujesz tego.
Ani kroku dalej.
Korona czeka na ciebie, wybrańcze Innosa.
Dość tych żartów, Lee.
Przemyślałem to wszystko i doszedłem do wniosku, że władanie tym cyrkiem jest nie na moje nerwy. A na dodatek królowie są często obalani. Miejsce generała jest wolne, a podejrzewam, że idealnie się na nie nadasz.
Porozmawiajmy o tym później. Póki co buntownicy z całej Myrtany czekają na rozkazy z Vengardu.
Prawie zapomniałem. Do wygrania wojny potrzebna jest solidna broń. I właśnie na taką zasłużyłeś, proszę. Oto mój topór.
Nie potrzebujesz go już?
Ten topór już dopełnił swojego przeznaczenia. Kowale z Nordmaru wykują dla mnie nowy, jeśli zajdzie taka potrzeba.
Gdyby to było, jeśli on tak będzie cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Niech to szlag, może trzeba było go przycisnąć, a dobrowolnie oddałby koronę. Innos wybaczy ci to morderstwo, Cobrynie. Wypełniłeś jego wolę. Gdybyś tylko zobaczył jego wzrok. Panowanie Królestwa Światła zaczyna się od dobrych uczynków.
Czasami zastanawiam się, jak silnym trzeba być, aby poradzić sobie z boską mocą. Rhobar był słaby i nie podołał temu wyzwaniu. Łaska Innosa kompletnie go zrujnowała. Przybrało to beznadziejny obrót spraw.
Skoro nas zdradziłeś, to czemu wystąpiłeś przeciw Rhobarowi?
To nie byłem ja. Widocznie Rhobar doznał jakiegoś boskiego oświecenia lub sam się domyślił. Nawet ślepy zauważyłby, że coś jest nie tak.
Uwierzę ci na słowo. W każdym razie dziękuję.
Dziękuję za zdradę. Ja, mag ognia. Zasady moralne nie mają znaczenia, jeśli nawet nasi władcy o nich zapomnieli. Spodobało mi się to, że nie prowadziła tobą tylko żądza zemsty. Magowie ognia są jak sędziowie, którzy muszą wybierać między złem a mniejszym złem. Weź te mikstury, to drobna nagroda w porównaniu ze skalą twoich czynów, ale z pewnością ci się przyda.
Tak będzie cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Czego? Na pewno masz coś lepszego do roboty.
Jeśli tak będzie cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Nie wierzę ani jedno słowo.
Przestań się.
I tak jest już lepiej.
Ciebie to nie obchodzi.
Tylko tego nam trzeba. Tak, pewnie. Miło się z tobą gadało.
Mój wybrany sługa, król, nie żyje. Przekonamy się, czy jesteś dość silny, aby zająć jego miejsce.
Innosie, wypełniłem twą wolę.
Walczyłeś w moim imieniu i odniosłeś zwycięstwo. Pozwolę ci teraz wejrzeć w przyszłość.
Dziękuję. Właśnie to chciałem usłyszeć.
Oddziały królewskie i paladyni znów urosną w siłę, dumę i potęgę. Przez wiele lat Lee łaknął krwi króla z powodu zdrady Robu. Nareszcie dokonała. Lee zostanie teraz generałem armii. Dzięki swym zdolnościom przywódczym ponownie zjednoczy rozbite grupki ludzi. Gorn pozostanie w Gotha i odbuduje stary zamek. Stanie się on azylem dla tych wszystkich, którzy przetrwali wojnę. Władza orków została obalona. Po śmierci Robara drugiego zasiądę na jego tronie jako nowy król Myrtany. Ci, którzy przeżyli wojnę, powrócą do swoich miast i krain. Królestwo ludzi czeka długa era pokoju. Uwolniłem Varant spod władzy asasynów. Diego zostanie najbogatszym człowiekiem świata. Zawsze miał nosa do interesów. Pod osłoną murów Morasul stworzy wielkie imperium handlowe. Lester znajdzie tak długo poszukiwany spoczynek w Bradze i przekształci rozpalone piaski pustyni w żyzne pola, na których będzie rosło jego bagienne ziele. Angar będzie miał dość walki i poszuka spokojnego życia w izolacji wśród ruin Varantu. W górach Nordmaru życie wkrótce powróci na stare tory. Barbarzyńcy ostatecznie odzyskają ziemię swych przodków. Wśród białych gór Nordmaru zapanuje cisza. Milten pozostanie w klasztorze i nadal będzie studiować pisma pradawnych. Jako stary, siwy człowiek stanie się najmądrzejszym z mądrych i zacznie przekazywać swą ogromną wiedzę studentom. A Lares? Z pewnością zawsze będzie tam, gdzie można coś dostać. No cóż, to już wszystkie? To się okaże. Wiadomo tylko jedno. Wszystko będzie w porządku.